Witam serdecznie, kłania się Boguś Ciok, Grupa Patriotyczna B&M. Dawno nie siadałem przed okiem kamerki. Raczej siadałem, ale nie udostępniałem tego ze względu na treści zawarte w moich wystąpieniach, dlatego poczekam chwileczkę, może jak to bardziej przycichnie cała gorąca atmosfera wokół tego, co się dzieje obecnie w Sejmie i poza Sejmem, to być może te wcześniejsze filmiki udostępnię, a być może w ogóle ich nie udostępnię ze względu na tak jakby takie coś, co niektórzy moi koledzy nazywają jątrzeniem. Jeśli pan Ziemkiewicz, jeśli panowie redaktorzy różnych pism czy czasopism wydają pewne opinie, to to jest przyjęte jako opinia jakiegoś tam znawcy, redaktora, politologa. A jeżeli ja napiszę coś proste w formie prostego pytania, dlaczego program 500 plus jest gorszy od programu 695 na jednego członka partii Korwin, to wszyscy krzyczą na mnie, że jestem źle ustawiony, że nie lubię pana Korwina, nie lubię członków partii Korwin i tak dalej. Ja po prostu zadaję proste pytanie, dlaczego ten program jest gorszy, program 500 plus jest gorszy od programu 695 miesięcznie na dorosłego, jakby nie było, i pozbawionego szans na jakąś normalną reedukację korwinisty, bo z korwinizmu co prawda się wyrasta, ale jak już się osiągnie pewną granicę wieku, to już potem nie ma szans na wyrośnięcie z tego. Mnie do dzisiejszego wystąpienia zafrapowało takie coś, co przeczytałem. To jest dzisiejszy numer Angory i jest ten dodatek, który nazywa się Peryskop. To jest dodatek międzynarodowy i w tymże dodatku Peryskop <laughs> jest napisane takie coś. Ja pozwolę sobie to przytoczyć w całości. Czesi zmieniają swoją strategię bezpieczeństwa. I tutaj jest myślnik. Absolutnie poprzemy Polskę w staraniach o uzyskanie stałych baz NATO, zapowiedział w rozmowie z Polską Agencją Prasową czeski minister do spraw europejskich Tomasz Prouza. To pierwsze takie wsparcie Polski w historii wzajemnych stosunków i przełamanie tradycyjnej wstrzemięźliwości Czech wobec Rosji. Ja się nie będę zastanawiał, jaka wstrzemięźliwość była spowodowana sytuacją pomiędzy Rosją a Czechami. Podejrzewam, że bratnią pomocą 68 roku, ale ja chciałbym wrócić do tego, co powiedział ten pan minister. Pan minister powiedział, że będą wspierać Polskę o uzyskanie stałych baz NATO. I <laughs> teraz zastanówmy się. Dopóki była zimna wojna, dopóki był Związek Radziecki, Sowiecki, albo jak go tam zwał, tak go tam zwał, wszędzie były porozmieszczane gdzieś jakieś wojska. U nas stacjonowały wojska sowieckie, a w Niemczech stacjonowały wojska amerykańskie. Potem się to wszystko jakoś tak dziwnie Pokiełbasiło, poprzerabiało i z największych przyjaciół, czyli z ludu sowieckiego, okazało się, że największymi przyjaciółmi naszymi to teraz będzie lud niemiecki. No dobra, no niech będzie. Tylko Niemcy wycofali właśnie te swoje bazy i minister Macierewicz planuje umiejscowienie tych baz na terenie Polski. Ja się teraz zastanawiam, skoro w obwodzie kaliningradzkim jest około 500 rakiet wycelowanych w Polskę, no to jak my te bazy umieścimy tutaj, to oni będą mieli taki pretekst, żeby wycelować już konkretnie te rakiety w konkretne te bazy, czyli będziemy tym tak zwanym przysłowiowym pasem spalonej ziemi obecnym w każdej grze wojennej. Ja co prawda nigdy nie grałem w takie gry wojenne, ale tam wyświetla się taki komunikat zawsze, zawsze gdzieś tam pod koniec wyświetla się komunikat Poland Dead. Nie? Ja bym tego nie chciał, dlatego dziwi mnie, ja znowu wrócę do programu 500+. Program 500+ jest sztandarowym programem PiSu, który to program ma jedyny jakiś sens, bo jest prorodzinny, propolski, pronarodowy. I on będzie kosztował w tym roku 17 miliardów złotych. Wydatki na zbrojenia przy obecnym kursie dolara wynoszą około 40 miliardów złotych rocznie. Dzięki tym wydatkom na zbrojenia mamy ponoć, a raczej nie mamy, jakieś tam karakale, jakieś F-16, które nie jest do końca przygotowane do walki zbrojnej. Mamy tam jeszcze jakieś niemieckie leopardy, do których amunicja znajduje się nadal na terenie Niemiec. I mamy kupę, kupę innych rzeczy i zapewne połowa z tych 40 miliardów idzie na wypłaty dla generałów, byłych generałów i całej kadry oficerskiej, no bo żołnierze dostają tam jakieś marne pieniądze, jest ich tam 100 tysięcy, w tym chyba 50 tysięcy generałów. I skoro już ci wszyscy bracia wolnościowcy krzyczą, dlaczego nas okradają, żeby wydać pieniądze na jakiś cel, na jakieś menelstwo, na propagowanie menelstwa w stylu tak, że będą się rodzić dzieci właśnie w tych rodzinach takich menelskich, tych najgorszych, to ja się pytam, no na Boga jedynego, to dlaczego wydajemy dwa razy więcej na propagowanie jakiegoś menelstwa w całkiem innym? No po co komu wydatki na zbrojenia, jak nie ma wojny? Ja oczywiście wiem, że chcesz pokoju, szykuj się do wojny. No ale my się szykujemy z tą korwetą Gawron, no już chyba, och kurczę, chyba już ładnych parę lat i jak na razie to nie wygląda, żeby ta korweta w ogóle powstała. No gdzie te pieniądze się topią? I tutaj powinien być skierowany największy krzyk, że skoro my już nie wiemy dokładnie, gdzie te pieniądze idą, te na zbrojenia, te 40 miliardów dolarów, 40 miliardów złotych rocznie, bo to jest równowartość 10 miliardów dolarów, to zastanówmy się tam i nie wieszajmy psów na takim propolskim programie 500+, który też jest w jakiejś mierze niezwracalny. Ale to państwo, mówię nie kraj, tylko państwo, czyli ten system, który obecnie panuje, Ma zadbać w taki sposób o to, żeby beneficjenci tego programu zostali w kraju i pracowali dla kraju, dla mojego kraju, żeby miał mi kto herbatę na starość podać. Nawet jak się znajdę w ośrodku dla starców, gdzieś w jakimś ośrodku opieki. No, nie powiem już jakiej, no. Jak już nie będę sam sobie mógł robić tej herbaty. To jest interes państwa. Inwestujecie w kogoś, kto powinien zostać. Ja proponowałem do tego, żeby dawać rodzicom powyżej dwojga, którzy posiadają powyżej dwojga dzieci, są rodziną, żeby jednemu z rodziców zaproponować emeryturę po osiągnięciu wieku emerytalnego bez udowadniania konieczności pracy nawet jednego dnia w ciągu życia. No, wychowanie dwójki dzieci powoduje zastępowalność pokoleń. Jeżeli dwoje ludzi ma dwoje dzieci, no to są w 100% zastępowalni. A jeżeli mamy do czynienia z rodzinami, którzy posiadają jedno dziecko i krzyczą, teraz dobijają się o to, żeby dostać te 500 zł, no to ja się mówię, no to czemu nie zdecydujecie się na drugie dziecko, a wtedy dostaniecie? Albo może ktoś kiedyś znowelizuje troszeczkę tę ustawę i powie jednak, no ten pomysł z tą emeryturą nie jest taki zły, bo jeżeli ktoś się poświęca, żeby wychować, ja to tak sprowadzę do takiego już handlowego, typowo handlowego wyrażenia. Wyprodukować produkt, urządzenie, które będzie bezawaryjnie przez około 40 do 50 lat pracowało dla dobra państwa. No to powinien coś za to mieć, ponosząc koszty wyprodukowania tego wszystkiego, począwszy od zera, a skończywszy na wykształceniu. No przecież no niech mi nikt nie mówi, że w Polsce edukacja jest za darmo, że w Polsce kształci się wszystko za darmo, dzieciaki za darmo. No niech mi tego ktoś nie mówi, bo ja jestem akurat szczęśliwym ojcem dziecka z roku 96, kiedy to co roku w każdej szkole zmieniano, to się nazywało, nie wiem, system nauczania, nie wiem jak to się, program. I trzeba było wszystkie podręczniki kupować od nowa, trzeba było wszystko przestawiać, to był eksperyment. Eksperyment wykonany na naszych dzieciakach, całkowicie nieudany eksperyment, ale myśmy ponosili koszta tego wszystkiego i niech mi ludzie przestaną pieprzyć, że edukacja jest w Polsce za darmo. Za darmo to dawno umarło. I to by była ta jedna sprawa. I teraz właśnie nawiązując do tego, no skoro pan Macierewicz chce umieścić bazy NATO w Polsce, to znaczy, że on z góry zakłada, że program 500+ będzie do spalenia, bo rakiety wylądują w pobliżu baz. Nikt nie będzie rzucał ani wysyłał rakiet na Mongolię, tylko na bazy NATO, które są zagrożeniem dla obecnej Rosji. No, nie rozumiem takiego podejścia do sprawy. Jedno ugrupowanie, jeden prezes, a dwa przeciwstawne programy. Program umieszczenia baz po to tylko, żeby wytłuc W pień, do nogi tych ludzi, których teraz finansujemy, żeby ktoś miał nam herbatę na starość zrobił. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest artykuł, to jest dzisiejsze do rzeczy. Dzisiejsze do rzeczy. I mamy artykuł pana Wybranowskiego traktujący o prawicowa rozsypka. Bardzo nietrafiony artykuł, ponieważ prawica nigdy nie była w kupie, dlatego <laughs> no może on to dobrze jej nazwał rozsypka, bo zawsze była w rozsypce. I tutaj są jakieś stawiane jakieś diagnozy na to, żeby w ogóle tą prawicę zebrać jakoś do kupy, ale większość, lwia część tego artykułu poświęcona jest ruchowi Kukiz'15. Jeżeli ruch Kukiz'15 jest ruchem prawicowym, no to ja jestem mnichem buddyjskim. Ruch Kukiz'15 nie ma określenia ideologicznego. Jest to ruch zbieranina, to jest zbieranina różnych ludzi o różnych poglądach. I ja bym bardzo wstrzemięźliwy był w określaniu tego ruchu jako ruchu prawicowego. To jest ruch pro-polski, pronarodowy, ale nie jest prawicowy. Od tego zacznijmy, bo ruch tworzą ludzie, a ludzie mają poglądy. Skoro w czasie głosowania nad tym jednym programem, nad programem 500+, ten ruch dzieli się na trzy frakcje, no to coś jest nie tak. No. Jakby był jakiś prawicowy, lewicowy albo centrowy, no to podejrzewam, że byłoby to jakoś zgodne z jakąś ideologią, a nie z tym, co się stało. No to jest po prostu takie no, dziwne. Dlatego ja się nie będę odnosił do tego, co się stanie z ruchem Kukiz. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, jak mawiają Rosjanie, starożytni pożywią uwidzim, ale tutaj jest jeszcze, że korwiniści z nową nazwą. I zdaje się, że pan Przemek Wipler, on nabiera rozumu i chyba przekonał samego prezesa, wszystkich prezesów Janusza Korwina-Mikkego do tego, żeby się przychylił do zmiany nazwy. Ta zmiana nazwy to są dwie. Albo wyjście z koniecznością zmiany nazwy jest takie, żeby jednak otworzyć się na ludzi, którzy nie lubią Korwina, ale lubią założenia takiej partii typu Korwin. A druga sprawa to jest być może no całkiem, całkiem najprostsza sprawa, czyli chodzi o kasę, o subwencję, może jakieś nieścisłości w sprawozdaniu finansowym i trzeba będzie zmienić nazwę partii, żeby tą subwencję dostać, tak jak to zrobił chyba Palikot w historii, coś takiego przeprowadzał i to po prostu by było tego. Także tu nie byłoby żadnej ideologii, tylko po prostu no, normalna sprawa, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o kasę. Ja panu Wiplerowi życzę Życzę, żeby miał zawsze z górki, nigdy pod górkę, bo to jest bardzo pracowity człowiek, on wie po prostu, czego chce. I pomawianie go o jakieś tam rozbijactwo, jakieś coś tego, no to panowie, no skoro człowiek, który rozbił KNP po to tylko, żeby zbudować solidną, dosyć solidną partię Korwin, no to chyba to jest sukces, a nie rozbijanie, bo jakby rozbijał, no to rozbiłby partię Korwin, no. No i znowu tu jakieś nielogizmy takie występują, co prawda nie w tym artykule, ale jednak, no. Jest też o ruchu narodowym. Ruch Narodowy nigdy nie istniał. Istniały jakieś frakcje związane z ruchem narodowym, potem to powstało pod jedną nazwą Partia Ruch Narodowy i z początku, jak ta była ta rada decyzyjna, to nikt z nikim nie umiał się dogadać, po prostu, bo to są różne frakcje o różnych poglądach, tak jak ruch Kukiz, no. Tam też bez przerwy będą jakieś tarcia z lewa na prawo, z prawa do centrum i tak dalej. Nie każdy będzie prezentował takie stanowisko, jakie akurat mu najbardziej pasuje. I to samo było z ruchem narodowym. I teraz ruch narodowy jest totalnie w rozsypce. Jeżeli zastanowimy się, kto by mógł pociągnąć ten ruch narodowy, moim zdaniem tylko Marian Kowalski. Marian Kowalski dzięki Bogu zaczął być pokazywany w telewizjach. Nie tylko pan Winnicki, ale też Marian Kowalski. Nie tylko pan Jakubiak, który jest tam narodowcem z krwi kości, ale ma bardzo wolnorynkowe takie podejście do rzeczywistości, bo sam zrobił pieniądze, jest rozgarniętym człowiekiem. I teraz tak, jeżeli Marian Kowalski nie weźmie się za skupienie wokół siebie ruchu narodowego, no to ja wątpię, żeby to się udało zrobić tym ludziom, którzy brali udział już w tym konflikcie, którzy byli skonfliktowani, ONR z NOP-em, NOP z kimś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A Marian to próbuje wszystko zebrać jakoś do kupy. I dobra zmiana nastąpiła w telewizji. Dobra zmiana nie tyle wizerunkowa, co programowa, że zaczęto do telewizji zapraszać nie te gadające głowy, które zawsze o wszystkim wiedzą najlepiej, typu dyżurni politycy, nie? Typu pan Neumann, pan kto tam jeszcze, pan Kosiniak, pan Budka, pan jakiś tam. Oni bez przerwy byli wszędzie i na wszystkie tematy się wypowiadali. I nagle się okazało, że można zaprosić, tak jak we wczorajszym programie bez retuszu, pana Czyża, można zaprosić ludzi, którzy nie byli wcześniej widywani oprócz profesora Czapczyńskiego. Można było zaprosić ludzi, którzy mają coś do powiedzenia. Był tam pan Pereira, ale też i świetny występ Mariana, mimo że dał się troszeczkę, że tak powiem, podpuścić starym wyjadaczom. Ale przed Marianem otwiera się szansa i to jest ta dobra zmiana. Natomiast ta wizerunkowa, która Ja rzadko włączam telewizję, ale wczoraj specjalnie na ten program włączyłem, bo widziałem zwiastun, że będzie taka wizyta. Natomiast nie podoba mi się zmiana, która nastąpiła w studio telewizyjnym dotyczącym wiadomości. Wiadomości oglądało kiedyś około 3 milionów ludzi. Teraz w tych wiadomościach mamy jakiegoś pana, na którym jest bardzo opięta marynarka i ta marynarka podnosi mu się tak dziwnie do góry, jak on stoi, to stoi jak taki jakiś manekin. Jest to poza całkowicie nienaturalne. Ja rozumiem, że ktoś idzie z modą i ta marynareczka ma być taka opięta, ale nie bez przesady. I obok niego siedzi taka panienka, która bez przerwy wykonuje jakieś takie dziwne ruchy. Tak patrzy na niego z takim, nie wiem, wyrzutem, bez przerwy czegoś szuka pod spodem. No jeżeli to ma być dobra zmiana, to ja gratuluję wszystkim i proponowałbym się jednak zastanowić nad tym, żeby tego Maxa Kolonkę jednak wystosować do niego jakiś, no nie tyle list błagalny, co po prostu wystosować propozycję do Maxa. Max, przyjedź i zajmij się jakimś programem. Skoro mówisz, że umiesz, to pokaż. Dajmy ci na 3 miesiące program, wykaż się i po tego. To były takie moje spostrzeżenia na dzień dzisiejszy. Zapraszam wszystkich na popołudniu na debatę na temat żołnierzy wyklętych. Chodzi o sam temat debaty oksfordzkiej jest taki. Debata odbędzie się dzisiaj w Katowicach na ulicy Świętego Jana w ośrodku IPN Przystanek Historia, a będzie dotyczyła kwestii, czy żołnierze wyklęci powinni nadal zbrojnie przeciwstawiać się temu, co stało się w 1944 i 5 roku na terenie naszej ojczyzny. Dzięki, kłaniam się nisko. Pa, pa.